Siemanko wszystkim na naszym kanale, jest ze mną Kaźmirz.
A kto inny?
I w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie mały pojedynek stare kontra nowe. Old versus new. I mamy petardki TB5, dość fajne petardy. Troszeczkę lepiej wypadają niż PS5, ze względu na to, że mają nawet efekt titanium. Saluti są troszeczkę mocniejsze. Zaopakowanie, gdzie mamy 10 sztuk, trzeba zapłacić około 17 zł. Tutaj macie gramaturę, co i jak to wygląda. W rzeczywistości prawdopodobnie gdzieś wam tutaj <clears throat> umieszczę, ile jest realnie. I tak to wygląda. A tutaj mam takie fajne, stare zabytki. TB5 TUONO Blue. I tutaj, jak możecie zobaczyć, to są już takie prawdziwe stare zabytki od funke. Rok produkcji 2012. Instrukcja, gramatura, zobaczcie, gramatura na 20 petard, 120 gram, czyli wychodzi, że jedna petarda ma 6 gramów. W rzeczywistości pewnie wam gdzieś wkleję. NEC, ten ADR 1.3, czyli przy dobrym szczęściu może powstać masowa destrukcja. I tak to wygląda. Tutaj zaopakowanie, gdzie było 20 sztuk, kiedyś trzeba było zapłacić około 30 zł. Dobra, Kazik, weź najpierw teścik na garnku, znaczy na beczce najpierw. <clears throat>
Różnią się?
Różnią się. Jedno jest emiter, drugie jest petarda na NWP. Dobra, ja oddalam się. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to są tak no średnio zrobione, nie są dobrze sprasowane, jeśli chodzi o ten papierek. Nie mamy tutaj żadnej jakiejś takiej bibuły, ani PP, ani TD.
NWP czy emiter?
Emiter dawaj najpierw. Zobaczymy, porównamy sobie. Najpierw na beczce, a później weźmiemy na kociołku. Co tam szukasz? Ognia? No, jestem bardzo ciekaw tych petard. Najpierw leci emiter. <clears throat> Dobra. Ta beczka już wytrzymała dość sporo. Flara niebieska. Wow! Powiem ci, ładnie wywaliło tą beczkę ta TB5. I nawet jakiś ptaszek się odezwał. Bił brawo. <laughs> I teraz stara wersja z 2012 roku. Teoretycznie nowa wersja ma 7, a stara ma 6. A w rzeczywistości mówię, tak jak mówiłem wcześniej, postaram wam się wkleić, ile ma w realu. Muszę zadzwonić do wróżki Jasminy, żeby mnie poinformowała.
Wydaje mi się, że trochę lepiej. Kazik, z tym garnkiem to tam daleko idź. Bo to, wiesz, to będzie jednak dobre <clears throat> pierdzielnięcie. Tam dalej idź na betonik. Więc takie stare, stare retro zabytki. Wiadomo, jak to było kiedyś, jak to jest teraz. No i nie wiadomo, jak to będzie aktualnie, bo pogłoski chodzą, że teoretycznie TB5 już nie mają nie produkować. No, tutaj już mamy dość ciężki garnek, ale za to płaski i szeroki. Flarka. Ładnie podbiło. Po betoniku. Dziurka jest tam. Widzicie? Tam, gdzie petarda była odpalona, jest dziura, z której się dymi. Można porównać TB5 do Explodera 5, jeśli chodzi o moc. Tylko tutaj mamy efekt titanium salute i mamy niebieską flarę. Tylko za dnia nie będzie tego tak dobrze widać. A teraz stara wersja.
Palić nie chciała.
No bo ze starości, panie. Stary, lepiej. Aż kamera ostrości nie chciała złapać na tym niebie, bo pomyślała, że to jakiś latający ptak. Lepiej, stara wersja wypadła o niebo lepiej. Na takie moje oko januszowskie to tak przypuszczam, że z 10 metrów wyżej podbiło garnek. TB5 gdzieś pewnie będzie około 30, a stara wersja około 40 metrów. Nie? Lepiej, lepiej podbiła. Jakaś muzyczka dudni w tle. Teraz lecimy sobie zrobić teścik na wodzie, potem sobie z procki strzelimy i na końcu test na decybelomierzu, ale tu nie mamy ściany, ale pójdziemy po taką ścianę piachu. Może z tego coś będzie, więc widzimy się po krótkim cięciu. Pa, taki wariat, siedzi na takiej wąskiej gałęzi i puka. Jednak dzięcioł to jest dzięcioł, lubi popukać. Dobra, dawaj, najpierw odpalaj emiterka. Dawaj, emitera odpal.
O, co ja się będę pierdzielił z tym wszystkim.
Emiter ma trochę lepszy ląd. Bez przytrzymywania, żebyśmy zobaczyli, czy good, czy nie. Chyba poszła na dno. Nie, pływa. Tak. Flara sprawiła, że dostała nawet takiego małego turbo. I dawaj teraz starą wersję. Stara wersja ma taki dość niepewny ląd.
I stara zgasła. No. Stara ma ogólnie taki niepewny ląd.
No.
Wiesz, do nowej wersji już używają takiego lepszego, grubego lądu sztywnego, a tam jest po prostu taki cieniutki, wiecie, delikatny ten lącik. Tak jak kiedyś był w Dragon Boomach. Więc stary chyba petardy miał to do siebie, że za bardzo wody nie lubiły. Ale z drugiej strony, dziwisz się, Kazik, kiedyś kupywał petardy po to, żeby dobrze huczeć, a nie wrzucać do wody, a teraz?
No.
Dobra, idziemy teraz sobie na górkę Szymona. To jest taka dobra, panie. Zobacz. O. O. Wsadź tam głęboko, to jest... Teraz używamy petardki starej, NWP. Flarka. Stłumiło dobrze, ale dziura.
No i tu masz dziurkę.
Ty, ale ładna.
Tu masz dziurkę. Tu masz dziurkę.
Jak na ziemię z korzeniami, którą ciężko jest rozwalić, no to powiem ci, ładna dziura.
Ładnie.
Gdzie masz jeszcze dziurkę?
Tu, tu.
No to do tej może, ale to dawaj petardkę. Wiesz, tą nową. A ja zobaczę, co to tam jest to. A rura! Rura! A mówię, nie widzę, co to jest. A dzięki kamerze widzę. O, tam sobie rybacy siatkę na śmieci zostawili. O, petardkę do tego. Zachowujemy bezpieczną odległość. Patrzcie tutaj, bober, jego wygryzki. Dłuższa flara. Miała dłuższą flarę. Ty no. <laughs> Chyba ma lepszą moc destrukcji, wiesz?
Też mi się tak zdaje.
Kurde, ładną dziurę zrobiło. Chociaż, wiesz, test na takiej trawie to niezbyt rzetelny. Jedno zauważyłem. Nowa wersja ma dłuższą flarę, lepszy ląd i efekt titanium salute. W starej wersji nie widziałem tutaj efektu titanium salute. I stara wersja nie lubi wody. Czyli nie licząc, że stara wersja jest troszeczkę głośniejsza, znaczy i mocniejsza, to wychodzi na to, że nowsza wersja jest ulepszona. Po prostu zeszli troszeczkę z jakości, ale dzięki temu wybucha w wodzie, ma dłuższą flarę i efekt titanium salute. Coś kosztem czegoś. Szkoda, że nie zrobili takich dwóch partii, do wyboru byście mieli. Czy wolicie mocniejszą i bez dodatków, słabiej wykonaną, czy na przykład troszeczkę słabszą, ale z dodatkami i lepiej wykonaną. To byłoby fajne, jakby tak można dawać było ludziom prawo wyboru. TB5 łamane na A i TB5 łamane na B. To byłoby coś fajnego, nie? Co o tym sądzicie, pomyślę? Zostawcie pomysł. O, Night Vision się włączyło. Aaaa! Patrz, Kazik. Przez przypadek. Damn! Dobra, dawaj. Stara wersja czy nowa?
To jest petarda, to jest emiter.
Dobra.
Ale pierdolnie.
No.
Tutaj od tego murku to jest Dolby Surround. O, ty w mordę kopane. Oh. Tutaj niby pokazało
To było niebezpieczne.
125,5, ale przypuszczam, że tu troszeczkę powinno być więcej. Dawaj, teraz stara petarda. Oho, spadła. Powiem ci tak, tu wyszedł troszeczkę wynik lepszy, ale ta pierwsza mnie trochę bardziej ogłuszyła.
Nie.
Może dlatego, że ucho za drugim razem zatkałem. <laughs> Idziemy jeszcze, może test na bagnie zrobimy. Ty, dobry sabotaż. Ktoś podciął do połowy drzewo. Nie wiem, czy drzewo żyje, wygląda, że na żywe. Drzewo się potem złamie i ktoś sobie drzewo zakosi. Co? No tak jak tutaj. Ktoś tak podcina perfidnie. Dobra, dawaj. Stara czy nowa? Nowa. Flarka ładna. Dobrze, że stałem za drzewem. Opierdzieliłbym kawałkiem tego. No tak, ktoś tak podcina perfidnie. O. To ludzie cwana. Potem drzewo uschnie, przewróci się. I drzewo haps. Dawaj, wciśnij jeszcze jakąś dziurkę, taką samą. Tą samą?
A jak?
Dobra. Ja to się... Dobra, Kazik, ty, ktoś jedzie rowerem. Spadamy. Bo zaraz będzie dym. Jedziemy. Wziąłeś tę petardę? Dobra, spadamy. Uwierzcie mi, że dzisiaj mamy naprawdę sporo przypałów. Stąd też nie byliśmy na górce Szymona i zmieniliśmy lokalizację, bo mieliśmy już dzisiaj prawie dwa przypały. Jak to się mówi, do 3 razy sztuka, ale już nie chce mi się trzeci raz. Więc szybciutkie podsumowanie owej petardki. Tak jak mówiłem na początku, stare petardy, gorsza jakość wykonania, gorszy ląd, większa siła, nowe petardy, lepiej wykonane, dłuższa flara, titanium salute, więc macie wybór. Ale ogólnie petardy bardzo dobrze, bardzo fajnie wypadają. Nie pamiętam, jak kiedyś oceniłem, ale na taką dziewiątkę ze szczerego serca zasługują. Spadamy, bo naprawdę dzisiaj wrażeń, a wrażeń mieliśmy naprawdę dość, ale to dość sporo. Trzymajcie się, wbijajcie na kanał Machony Bez Spiny oraz do sklepu pirohit.pl. Elo.
Ja już tak szybciutko coś wam dogram na sam koniec, jeśli chodzi o te petardy TB5. I teraz takie dość duże zaskoczenie, wróciliśmy do domu. Wróżka Priscilla mi przysłała wiadomość, że stare TB5 na NWP mają 3,5 grama mieszaniny odpowiedzialnej za wybuch. Nie wliczany był ląd oraz nie wliczana była flara. Tylko 3,5 grama. Co ja się z Kazikiem zakładałem, że mówię, a z 5 to będzie. Kazik mówi z 5,5. A natomiast wielkie zdziwienie, nowa wersja, emiter, ma 4,5 grama. Czyli tutaj te 4,5 grama się faktycznie zgadza. Jest 4,5 grama. Walą jak 4,5 grama, ale tamto 3,5 grama i tak wali to jakaś dobra tam mieszanina była kiedyś stosowana, że petardy 3,5 grama waliły jak dobra piąteczka. Jakaś dobra tam mieszanina była i to było tyle, co chciałem wam przekazać w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło, tutaj pewnie gdzieś znajdziecie w karcie czasu jakąś informację fajną. Trzymajcie się ciepło i nara.